Rak płuca to najczęstszy nowotwór zarówno wśród mężczyzn, jak i kobiet. Każdego dnia na raka płuca umierają w Polsce aż sześćdziesiąt trzy osoby dziennie, tysiąc dziewięćset osób miesięcznie, co daje dwadzieścia trzy tysiące rocznie. Przez wiele lat lekarze byli bezradni, próbując pomóc chorym na raka płuca. Nie było skutecznych metod diagnostyki i leczenia. Rok dwa tysiące dwudziesty miał być w Polsce szczególnie dedykowany walce z tym nowotworem. Niestety okazał się być głównie w teorii, a nie w praktyce. Dodatkowo w dobie pandemii wirusa SARS-CoV dwa chorzy doświadczają coraz większych opóźnień w dostępie do diagnostyki, hospitalizacji i terapii. Pacjenci z rakiem płuca starają się być coraz bardziej słyszalni i aktywnie walczą o szansę na zdrowie i dłuższe życie. Dzięki temu chorzy i ich bliscy zrzeszają się w grupach wsparcia i stowarzyszeniach i wspólnie walczą o prawa do życia. Choć przełomowe terapie onkologiczne są zarejestrowane, to wiele z nich nadal nie jest refundowanych w Polsce, a więc realnie nie są dostępne. Pomimo zapowiedzi resortu zdrowia ostatnie dwie listy refundacyjne nie przyniosły pacjentom z rakiem płuca dobrych wieści. Czy tym razem doczekają się szansy na dalsze życie? Miej serce dla płuca, nie pal, nie zatruwaj swoich płuc, nie zmniejszaj swoich szans w walce z COVID. Miej serce dla płuca. Lekarzu, zachowaj czujność onkologiczną. Niektóre objawy mogą świadczyć o raku płuca. Po pierwsze, wyklucz nowotwór płuca w przypadku przewlekłego bólu barku, nawracającego zapalenia dróg oddechowych czy kaszlu. Miej serce dla płuca. Pacjencie, nie lekceważ nawracającego kaszlu i bólu barku. Badaj się profilaktycznie. Skorzystaj z programu wczesnego wykrywania raka płuca za pomocą niskodawkowej tomografii komputerowej. Miej serce dla płuca, decydencie. Pamiętaj o największej grupie chorych onkologicznie w kraju.